Cześć! Ja jestem Kacper Szurek, a to trzydziesty pierwszy odcinek podcastu Szurkogadanie, w którym opowiadam o bezpieczeństwie komputerowym. W tym odcinku jak sekunda przestępna doprowadziła do spadku wydajności, różne adresy e-mail prowadzące do jednej osoby o kropkach w serwisie Gmail, sposób na kradzież pieniędzy od użytkowników e-booków, phishing przy pomocy tłumacza Google Translate, czy ustawianie wiadomości autorespondera w biznesowej poczcie to dobry pomysł? Co to jest session replay, czyli jak śledzić poczynania użytkowników aplikacji mobilnych? Opowieść o linkach z sekretami, jakie dane można znaleźć na serwisie VirusTotal. Do czego służy Facebook Custom Audiences, a także o programach Bug Bounty. Podcast ten można również znaleźć na Spotify oraz Google i Apple Podcast. Jeżeli interesujesz się branżą security lub jesteś programistą, który chciałby zadać pytanie o swój kod, zapraszam na grupę Od zera do Pentestera na Facebooku. Większość materiałów do tego odcinka odnalazłem dzięki weekendowej lekturze zaufanej trzeciej strony. Zapraszam do słuchania. Czas płynie nieubłaganie i dotyczy każdego z nas. Czas jest również istotny dla komputerów, wszak wiele informacji zapisywanych w systemach opiera się właśnie na tych danych. Teoretycznie nawet dziecko w podstawówce potrafi powiedzieć, co to sekunda. Najprostszą definicją jest ta, w której sekunda to część doby. Fizycy definiują tą wartość bardziej zawile, jako czas równy okresom promieniowania odpowiadającego przejściu pomiędzy dwoma poziomami F trzy i F cztery struktury nadsubtelnej stanu podstawowego atomu cezu. Sprawa robi się jeszcze bardziej skomplikowana, kiedy weźmiemy kwestię wyrównania różnicy czasu pomiędzy wartościami mierzonymi przez zegary atomowe, a faktycznym czasem obiegu Ziemi wokół Słońca. Chodzi o sekundę przestępną, która może być dodana lub odjęta zwykle ostatniego dnia czerwca lub grudnia. Taka sytuacja miała miejsce jedynie kilkadziesiąt razy. A nie od dziś wiadomo, że rzadkie, nietypowe sytuacje muszą być dodatkowo opisane w kodzie źródłowym. Tak jest i w tym wypadku, gdzie kod odpowiedzialny za czas musi w odpowiednim momencie dodać lub też odjąć dodatkową sekundę. Popularnym rozwiązaniem jest pojawienie się wartości pięćdziesiąt dziewięć dwa razy po sobie. Tylko jeżeli coś występuje bardzo rzadko, to istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że nie jest dobrze przetestowane. I właśnie tak było w tym wypadku. W Linuxie dużo akcji opiera się na czasie, kiedy to system w odpowiednim momencie wybudza procesy i wątki, aby te mogły wykonać swoje czynności. Błąd w module H R Timer sprawił, że po dodaniu tej dodatkowej sekundy system zwariował i wybudził wszystkie procesy równocześnie, co spowodowało drastyczny spadek wydajności. Wszystkie aplikacje w tym samym momencie zaczęły bowiem walczyć o te same zasoby systemowe. Dotyczyło to głównie baz danych. W wyniku błędu bowiem wiele serwerów rozpoczęło pracę na sto procent mocy obliczeniowej, co równocześnie wiąże się ze zwiększonym zużyciem poboru mocy.
Ciekawostka i nauka, że rzadkie sytuacje kiedyś jednak się zdarzają, więc warto być wcześniej na nie odpowiednio przygotowanym. Widok osób czytających książki przy pomocy Kindla albo innego elektronicznego czytnika już nikogo nie dziwi. Na pierwszy rzut oka możemy założyć, że taka aktywność jest bezpieczna. Jak bowiem moglibyśmy stać się ofiarą jakiegoś ataku poprzez czytanie lektury na naszym urządzeniu, ale tam gdzie pieniądze, tam i przestępcy, którzy próbują oszukać klienta. Okazuje się, że narażone są wszystkie branże, również ta czytelnicza. W sklepie Amazona, w którym można kupić wirtualne wersje popularnych powieści, można natknąć się na ciekawy sposób oszustwa oparty na filmach. Tworzone są fałszywe książki, dostępne w różnych cenach oraz tytułach. Wszystkie jednak posiadają podobne stylistycznie loga. Na pierwszy rzut oka bowiem można odnieść wrażenie, że nie jest to wpis dotyczący książki, a wideo. Do takiego stanu rzeczy przekonuje tytuł nawiązujący do najnowszych hollywoodzkich filmów. A okładka posiada charakterystyczną ikonkę strzałki, która kojarzy się nam z przyciskiem odtwarzaj znanym z popularnych serwisów chociażby YouTube'a. Po zakupie takiej książki oszukany użytkownik otrzymuje jedną stronę tekstu z opisem nowego filmu, który ma się pojawić w kinach dopiero za jakiś czas. Równocześnie w treści znajduje się odnośnik przekonywujący, że już teraz film ten można zobaczyć w zaciszu swojego mieszkania. Oczywiście link ten prowadzi do serwisów, w którym trzeba podać swoją kartę kredytową, która to potem, zgodnie z regulaminem, będzie co miesiąc obciążana drobną kwotą. Trzeba przyznać, że to interesujący sposób na zarobek. Ciekawe jak ze skutecznością takiego przekrętu i ile osób, które szuka danego filmu online, natrafia właśnie na tą pozycję książki. Interesujące muszą być również statystyki zwrotu takiego niezgodnego z umową produktu. Czy użytkownicy mają czas i ochotę na wypełnianie formularza zwrotu, jeżeli to tylko kilka złotych? A może chodzi tylko o przekonanie ich do wejścia na serwis, do którego link znajduje się w opisie? Sytuacja ta przypomina trochę aukcje na naszych rodzimych platformach sprzedażowych, kiedy to nieuczciwi sprzedawcy wystawiają drogie produkty w stylu telefonów w okazyjnych cenach, a następnie w treści ogłoszenia informują potencjalnego nabywcę, że sprzedają tak naprawdę zdjęcie danego towaru, a nie fizyczne urządzenie. Pomysłowość ludzi nie zna granic. Jeżeli używasz Gmaila jako swojego głównego konta e-mail, możesz nie być świadomym, że oprócz głównego adresu posiadasz jeszcze kilka innych, które również będą działały. W każdym momencie możesz bowiem dodać do swojej nazwy użytkownika dodatkowe kropki, a wiadomość dalej trafi na Twoje konto. Jeżeli zatem posiadasz adres imię nazwisko małpa gmail kropka com, działać będzie również imię kropka nazwisko albo imię kropka n kropka a kropka z kropka visco. Jeżeli połączymy to z kolejną funkcją, gdzie po loginie można podać znak plus, a potem dodatkowy tekst, ilość kombinacji naszego adresu e-mail znacząco się zwiększa. Ale dlaczego o tym opowiadam? O ile bowiem Gmail traktuje to konto jako to samo konto, inne serwisy internetowe będą traktowały każdy z takich adresów jako unikalny. Wszak kropka znajduje się w innym miejscu, a nie każdy system mailowy musi działać dokładnie tak samo jak Gmail. To ta funkcjonalność jest ostatnio używana w atakach. Dzięki niej atakujący mogą modyfikować nazwę nadawcy tak, że dla systemów antyspamowych będzie ona za każdym razem inna. A tymczasem wszystkie odpowiedzi na te konta będą trafiały do jednego systemu, co ułatwia zarządzanie całym procederem. Nie tak dawno opisywałem metodę nadużycia serwisu Google Translate służącego do tłumaczenia wiadomości. Wtedy mówiłem o tym, jak można użyć go do ominięcia blokady rodzicielskiej nałożonej na komputer naszego dziecka lub też ucznia w szkole. Ale to nie jedyne nadprogramowe użycie tego mechanizmu. Tym razem przestępcy postanowili użyć tego serwisu do przeprowadzenia ataku phishingowego. Zamiast w treści wiadomości e-mail zawierać link do złośliwego serwisu, przekierowywali niczego nieświadomego użytkownika do serwisu Google Translate. Ten to tłumaczył złośliwą stronę z obcego języka na angielski i wyświetlał atakowanemu. Ten atak jest genialny w swojej prostocie. Cały czas zwraca się bowiem użytkownikom uwagę, aby sprawdzali, na jaki adres wchodzą i czy jest im znany. Ten adres jest znany, wszak to oficjalna domena Google i oficjalna usługa do tłumaczenia treści. Dopiero w dalszej części adresu znajduje się parametr zawierający złośliwą stronę internetową. Co więcej, ta metoda może omijać niektóre firewalle i filtry, wszak użytkownik nie łączy się bezpośrednio ze złą stroną, a niejako poprzez serwer proxy, czyli przez tłumacza Google. A ta domena jest znana i zazwyczaj znajduje się na białej liście wielu producentów. Trzeba przyznać, ciekawa metoda. Jeżeli pracujesz w dużej korporacji, istnieje spore prawdopodobieństwo, że korzystałeś albo w niedalekiej przyszłości skorzystasz z autorespondera, czyli funkcjonalności poczty internetowej, która automatycznie odpowiada na daną wiadomość wcześniej ustawionym komunikatem. Teoretycznie używa się tej opcji, gdy jesteśmy na dłuższych wyjazdach, aby zakomunikować naszym współpracownikom, że niestety nie możemy zająć się danym problemem. Ale czy zastanawiałeś się, jak to wygląda z punktu widzenia bezpieczeństwa? Dzisiaj spojrzenie na ten temat właśnie od tej strony. Prześledźmy najpopularniejsze schematy. Pierwszy. Jestem nieobecny w pracy pomiędzy datą X i Y. Dla potencjalnego atakującego to świetna wiadomość. Może bowiem próbować zaatakować słownikowo nasze konto właśnie wtedy, wiedząc, że nasz czas reakcji i obrony jest ograniczony. Jeżeli pozyskał już wcześniej dane do logowania, na przykład przy pomocy phishingu, wykorzystanie ich właśnie w tym terminie wydaje się być idealnym pomysłem. I nie chodzi tu tylko o pracę. Przecież jeżeli jesteśmy na wakacjach, to równocześnie nie ma nas w domu, więc włamanie będzie dużo prostsze, zwłaszcza jeżeli nasza wycieczka jest kilkutygodniowa, a nie tylko weekendowa. Drugi komunikat. W pilnych kwestiach skontaktuj się z osobą X Y Z.
Ta wiadomość może dać atakującemu wstępne rozeznanie w kwestiach organizacyjnych danej firmy, a takie dane można wykorzystać w ataku socjotechnicznym. Jeżeli bowiem wiemy, że osoba Y jest szefem X, możemy napisać do niej maila, próbując przekonać ją o dostęp do jakiejś informacji, powołując się wcześniej na daną osobę. Czym zatem powinna charakteryzować się prawidłowa informacja o nieobecności? Z punktu widzenia bezpieczeństwa brakiem dat. Nie zawsze autoresponder musi być aktywny dla wszystkich maili przychodzących. Może warto ustawić go jedynie dla maili wewnątrz naszej organizacji? Nasi zewnętrzni kontrahenci niekoniecznie muszą posiadać wiedzę na dany temat. Na pewno nie powinniśmy się również chwalić, gdzie wyjeżdżamy na wakacje. Ta wiedza nie jest nikomu potrzebna. Jeżeli tworzysz jakąś aplikację mobilną, możesz być zaznajomiony z tematem Session Replay. Jest to odtwarzanie ruchów użytkownika, które poczynił przy pomocy aplikacji. A mówiąc prościej, narzędzie analityczne zapisuje każde kliknięcie czy też wpisywany klawisz do danej aplikacji i wysyła te dane do zewnętrznego serwera. Następnie twórcy mogą prześledzić taką sesję, sprawdzając, jak zachowują się użytkownicy, gdzie klikają, jakie miejsca przykuwają ich uwagę. Pomaga to również w naprawianiu błędów, widać bowiem, jakie ruchy są wykonywane. Tylko że to rozwiązanie jest problematyczne, zwłaszcza jeżeli dane te są nagrywane wtedy, gdy użytkownik podaje wrażliwe informacje, chociażby numer karty kredytowej. Wtedy ta aplikacja powinna posiadać odpowiednie wyjątki, które sprawiają, że dane miejsca na planszy są zaciemniane i nie jest możliwe odzyskanie informacji, które tam podano. Tylko że prawidłowe ustawienie tych miejsc nie jest takie proste, jak mogłoby się wydawać. Dodatkowo w regulaminach należałoby umieścić odpowiednie informacje tak, aby użytkownik był świadomy, że jego ruchy są nagrywane i śledzone. Cała awantura o to, że wiele popularnych aplikacji dużych firm na iPhone'a śledziło w taki sposób użytkownika, ponieważ na całą procedurę niepotrzebna była zgoda Apple. Na dotykanie czy też wpisywanie elementów do aplikacji nie potrzeba bowiem dodatkowych uprawnień, tak jak to ma miejsce w przypadku próby dostępu do zdjęć czy mikrofonu. Po publikacji materiałów firma poinformowała twórców, że muszą dany kod usunąć albo odpowiednio poinformować o nim swoich użytkowników. W przeciwnym razie aplikacje zostaną usunięte ze sklepu. Bardzo interesujące doniesienia, spore grono osób uważa bowiem ekosystem iOS za bezpieczny. Ciekawe, o ilu jeszcze podobnych historiach powiązanych z prywatnością nie wiemy. A wszystko po to, aby jeszcze lepiej sprzedawać reklamy, targetować użytkowników i tworzyć coraz bardziej wiążące marki i produkty. VirusTotal to popularna usługa, która pozwala na sprawdzenie danego pliku lub adresu U R L wieloma różnymi silnikami firm antywirusowych. Dzięki temu użytkownik końcowy uzyskuje szybką informację na temat danego obiektu. I to wszystko bez instalowania każdego z rozwiązań osobno na swoim komputerze. Badacz zwrócił jednak uwagę na dane, które są czasami wysyłane do tego serwisu przez użytkowników. Weźmy chociażby najprostszy adres U R L. Czasami w treści adresu zawarte są tajne dane, które pozwalają na dostęp do danego obiektu. Chociażby usługa Dropbox, która pozwala na przechowywanie informacji w chmurze.
Standardowo dane dostępne są tylko dla naszego konta. Można jednak udostępnić je szerszej publiczności, tworząc odpowiedni link. W tym to linku znajduje się losowa wartość, na podstawie której serwer wie, że dany użytkownik posiada dostęp do danego zasobu. Jeżeli zatem ten link zostanie opublikowany w internecie, to każdy, który zna jego treść, może pobrać dany materiał. Wysyłając te adresy na serwis VirusTotal, sprawiamy, że stają się one publiczne i mogą być następnie wyświetlone w tym serwisie. Czasami zwraca on podobne rezultaty do naszych, które już wcześniej zostały wysłane na daną witrynę. Podobna sprawa dotyczy plików. Jeżeli tajny plik zostanie przesłany do serwisu, to zostanie on tam przetworzony i zapisany na zawsze. Dlatego przed wysłaniem pliku warto zastanowić się, czy aby na pewno chcemy to zrobić. Alternatywą jest wysłanie samego hasza pliku. Nie dzielimy się wtedy jego treścią, a jedynie sprawdzamy, czy ktoś wcześniej przed nami nie podzielił się już tym plikiem. Facebook Custom Audiences to potężne narzędzie marketingowe dostępne na tej platformie. W skrócie, jeżeli posiadasz listę adresów e-mail lub też telefonów swoich klientów, możesz ją wysłać do Facebooka i na podstawie tych danych wyświetlać reklamy konkretnym osobom, które pasują do podanych wcześniej informacji. Dzięki temu reklama może jeszcze skuteczniej trafiać do tych, na których najbardziej Ci zależy, chociażby do byłych klientów, którzy już wcześniej odwiedzili Twoją placówkę. Wcześniej serwis wyświetlał w szczegółach reklamy jedynie informacje na temat firmy, która wysłała te dane. Teraz dodatkowo będzie można dowiedzieć się, kiedy dana lista została przesłana do serwisu, przez kogo, a także czy jest ona współdzielona pomiędzy markami i partnerami. W założeniu ma to pomóc klientom dostrzec, skąd firmy zewnętrzne posiadają informacje na ich temat i czy aby na pewno posługują się nimi zgodnie ze zgodami, które wcześniej wyraziliśmy. W odmętach internetu można natrafić na oferty sprzedaży różnego rodzaju informacji. Ostatnio uwagę badaczy przykuły posty, gdzie sprzedawane są loginy i hasła do systemów zarządzania treścią różnych serwisów z wiadomościami. Nie ma dowodów, czy oferty te są prawdziwe i czy rzeczywiście sprzedawcy są w stanie dostarczyć daną usługę. Jeżeli jednak jest to prawda, ten trend bywa mocno niepokojący. Takie serwisy można bowiem użyć do dezinformacji, a także tworzenia fake newsów. Jeżeli bowiem mówimy o popularnych witrynach, w których pojawiają się dziesiątki różnych wiadomości, jak rozpoznać te prawdziwe od tych fałszywych? Takie witryny posiadają zazwyczaj dość spory ruch pochodzący od wielu internautów, mogą być zatem idealnym celem do kampanii oprogramowania typu CoinMiner, kiedy to w treści danej witryny umieszcza się specjalny kod JavaScript. Przy jego pomocy, przy użyciu mocy obliczeniowej naszego komputera, wydobywane są kryptowaluty. Przestępcy w taki sposób mogą finansować swoją działalność, a nasz komputer działa coraz wolniej. Ataki na serwisy informacyjne mogą być niebezpieczne jeszcze z jednego powodu. Jeżeli bowiem udało się zdobyć dostęp do panelu redaktorskiego, może udało się również zdobyć dostęp do komputera redaktora.
W takiej sytuacji fałszywa wiadomość nie tylko pojawiłaby się na ekranie komputerów, ale również na wydrukowanym już magazynie. A z tego miejsca nie da się jej już w prosty sposób usunąć, no chyba że wydawca zdecyduje się na wstrzymanie całego nakładu danej gazety, a to wiąże się z bardzo dużymi kosztami. Temat ten jest tym ważniejszy w tym roku w kontekście nadchodzących wyborów w naszym kraju. Nie od dziś wiadomo, że media to potężna siła i ten, kto kontroluje informacje w nich zawarte, ma przewagę nad przeciwnikiem. Programy Bug Bounty to inicjatywy, w których firma pozwala na etyczne włamywanie się do swoich zasobów. Dzięki temu badacze bezpieczeństwa mogą szlifować swoje umiejętności, równocześnie sprawiając, że dane strony czy też serwery są coraz bezpieczniejsze. Co jakiś czas podnosi się jednak głos w sprawie pieniędzy w odniesieniu do tego rodzaju programów. Każdy z nich bowiem może mieć różne reguły. Są programy darmowe, w których nie otrzymuje się żadnej gratyfikacji finansowej. Niektóre firmy przesyłają różnego rodzaju podarunki, począwszy od najpopularniejszych t-shirtów, a skończywszy na bluzach, plecakach czy też laptopach. Na samym końcu mamy te, które płacą pieniądze. I tutaj stawki bywają różne, od kilku do kilkuset tysięcy dolarów per błąd, w zależności od jego rodzaju oraz potencjalnego wpływu na daną firmę, gdyby dany błąd został użyty przez prawdziwego atakującego. Błąd błędowi bowiem nierówny i nie wszystkie są tak krytyczne, jak mogłoby się wydawać. Tym razem podniesiono głos w sprawie programu prowadzonego przez Sony, kiedy to badacz za zgłoszenie dwóch krytycznych błędów otrzymał od firmy koszulkę. Trzeba bowiem pamiętać, że sam proces znajdowania podatności nie należy do najprostszych. Jest to kombinacja czasu, energii, umiejętności i odrobiny szczęścia. Niektóre osoby żyją z takiego poszukiwania błędów i właśnie w ten sposób płacą za swoje rachunki. Czy zatem wysyłanie koszulki jest fair? Za ten sam błąd, odnaleziony przez zewnętrzną firmę w ramach testów penetracyjnych, wystawiona byłaby bowiem faktura. Czy zatem tacy badacze, freelancerzy, którym płaci się tylko za rezultaty, winni zawsze otrzymywać zapłatę? Równocześnie kilkadziesiąt dni temu zwrócono uwagę na jeszcze jeden szczegół dotyczący tych programów. Dana firma może mieć bowiem równocześnie kilka programów, które dotyczą tych samych stron czy też usług. Mowa tutaj o tak zwanych prywatnych programach, do których trzeba otrzymać zaproszenie. Zaproszenia dystrybuowane są głównie na podstawie poprzedniej działalności danej osoby, jakości wpisów, typów błędów i innych czynników. Może zatem dojść do sytuacji, gdzie ten sam błąd odnaleziony w tym samym komponencie przez dwóch różnych badaczy będzie powiązany z różnymi kwotami. W prywatnym programie bowiem ktoś otrzyma za niego pieniądze, a w publicznym jedynie koszulkę lub też podziękowanie. Czy zatem nie jest to pewnego rodzaju dyskryminacja? Trzeba jednak przyznać, że sytuacja na rynku zmienia się na lepsze. Jeszcze parę lat temu nikt nie wiedział, co to bug bounty, a o pieniądzach za zgłaszanie błędów można było tylko pomarzyć. Myślę zatem, że taka forma testowania firm będzie coraz popularniejsza. Głównie z faktu, że tutaj płaci się tylko za rezultaty, a nie za próby, jak w przypadku zwykłego pentestu czy też red teamingu.
Już od dłuższego czasu w iPhone'ach dostępna jest opcja Znajdź mój telefon. Jeżeli nasz telefon zostanie skradziony, logując się na nasze konto iCloud mamy możliwość wyświetlenia jego lokalizacji na mapie, zmienienia jego statusu na skradziony, zdalne usunięcie danych, a także wysłanie wiadomości do przestępcy. To sprawia, że kradzież tych telefonów jest problematyczna. Jeżeli bowiem legalny użytkownik nie wyloguje się wcześniej ze swojego konta iCloud, to dla potencjalnego przestępcy telefon ten jest bezużyteczny. Nie można bowiem z niego korzystać, aż do momentu, gdy nie zostanie zdjęta z niego blokada. To sprawia, że taktyki kradzieży telefonów ewoluowały. W Stanach coraz częściej mamy do czynienia z przypadkami, gdzie przestępcy grożą ofierze bronią i przed kradzieżą zmuszają takiego użytkownika do wylogowania się z danego telefonu. Jakie pozostają bowiem możliwości, jeżeli telefon jest zablokowany? Istnieją dwie główne drogi odblokowania. Pierwsza, kradzież hasła do konta oficjalnego nabywcy. Tutaj stosuje się różnego rodzaju socjotechniki, gdzie poszkodowanemu wysyła się odnośniki do fałszywej wersji serwisu iCloud. Jeżeli w taki sposób zdobędzie się dane do logowania, telefon może być odblokowany, a następnie sprzedany. Druga opcja to skorzystanie z oficjalnego serwisu Apple. Tam menadżer sklepu w uzasadnionych przypadkach może zdjąć blokadę z telefonu. Musi mu jednak zostać przedstawiony oryginalny dowód zakupu takiego urządzenia. Jak możesz się domyślać, przestępcy tworzą fałszywe wersje rachunków od operatorów telekomów i próbują użyć ich jako oryginałów. I to już wszystko w tym tygodniu. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał, zapraszam do subskrypcji kanału Kacper Szurek na YouTube. Do zobaczenia już za tydzień. Cześć!